Siemanko, tutaj mister R S P G, a tu już jest trzeci odcinek Combat Arms z Mordesem.
Dobra, yy, no witajcie. Ja na chwilę muszę wyjść z kanału. Ty nie wychodź.
Dobra, my idziemy tam.
Ja sobie szybko miny muszę za założyć.
Właśnie też.
To czekaj, aż dojdę i dopiero ty. Żeby gra się nie skończyła. No, te, teraz ty możesz.
Tam tu lobby jest. E, czekajcie, wszyscy chwilkę.
Dobra, padłem. <laughs>
E, my character, inventory. Już zaczynamy. Start.
Pierwszy kill.
Kill czy dead?
Co, padłeś?
Nie, pytam się ciebie, czy kill czy dead?
Kill. Gdzie jesteś?
Poluję tu na jakiegoś gościa. A, ze mną.
Wiesz, lecimy tam na górę.
Chodź, na, lecimy na dźwig.
Czekaj, drugi kill. Za chwilę. Drugi kill.
E, jak ty dostałeś high success czy coś takiego?
A tu taka paczka czasami wypada z ludzi.
Ja idę na dźwig, Michał. I dedam.
To czekaj, ja... ja dobra, to leczy, będę czekał na spawnie.
Sobie wezmę od razu miny. E, osłaniaj mnie, bo ja już miną lecę.
Nie, nie trzymaj miny.
Czekaj, to ja ustawiam tutaj.
Ej. Padłem. Padłem.
E, aha.
No, czekam na spawnie.
Dobra.
Headshot! Trzeci kill, jestem pierwszy. Dobra, lecimy.
O, ciota.
Z ciebie jest. Padłem.
Kurczę, jestem drugi. To nie fair. Ej, lecimy tam. A, ty jeszcze nie padłeś?
Nie.
A, spoko.
One kill! Ktoś jadł moją tą.
Dobra, padli.
A, padłem!
Widziałem, musiałem to zobaczyć. Jak ty przepięknie padasz.
Dzięki.
LOL!
Muszę iść uzupełnić miny, so, czekaj chwila.
Co?
Muszę iść miny uzupełnić, bo coś czekam.
Czwarty kill.
Przynajmniej podłożyłem miny. Ale goście wie, że tam są. Teraz już uzupełnię.
Nie ma twoich min.
Lol.
Ej, dobra, nie, nie kłaść tu. Chodź, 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 chodź. To lecimy tam.
No szybciej!
LOL! Zabiłem swojego miną.
Jak?
No, gość wszedł w moją minę.
Nasz?
Tak. Hej, cio.
To możliwe?
Właśnie nie wiem. Ostatnio są błędy. Ja od, ostatnio od swojej miny padłem.
O, ktoś bana dostał.
Co?
Ktoś bana dostał.
Gdzie ty?
Na dźwigu.
A, spoko, to też tam lecę. Kurczę, padłem.
Też padłem.
Lecimy tam.
LOL, w powietrzu i dedłem, lol.
Ej, dobra, chodź, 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 lecimy. Czysto. Czysto.
Lol, co to było?
Ten, taki, taki coś, taki coś jak się pojawił.
Michał!
Lecimy.
Dedłem!
Ja też.
Ale nadal wygrywamy, Michał.
Michał, ja bym zaryzykował i szedł tam yy, na, do ich bazy.
Headshot.
Spróbuję dojść.
Ej, dobra, ja mam pomysł, chodź za, chodź za mną, jak się spawnisz. Nie tędy, nie tędy. Chodź.
Przynajmniej mam killa.
Czekaj. Mówiłem, czekaj.
E, granat.
Mówiłem, żebyś czekał, nie idź na chama.
Dobra, ale dostałem killa.
No chodź, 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 chodź.
Dostałem granata, sorry, nie killa.
Dobra.
E, Michał, do wody wpadłem.
<laughs> Bomby, tam się nie klika spacji.
A ja klikłem. Zobaczmy, co to.
LOL! Ej, cztery, czterech było tutaj. Gdzie jesteś?
Odedłem. Chciałem, zacząłem tam miny podłożyć na spawn.
To czekam na spawn. Widzę przeciwnika. Tutaj gdzieś jest. Tu gdzieś wchodził przeciwnik.
Czekaj, ja muszę... No,
LOL! Ej, ej, zabijaj, zabij! Tu był przeciwnik.
kurde!
Mówiłem, że zabij!
No strzelałem w niego! Czekaj, bo ja nie wytrzymam zaraz. Hmm.
Czego niby nie wytrzymasz?
Muszę się wysrać.
Aha.
Okej, już.
Dobra, to czekaj. To ja się spałniłem. Gdzie jesteś?
Eee, no spawn.
Chodź. Oj, dobra, poczekaj.
Mam killa. Nie.
A ile H P?
sto na sto.
Dobra, to chodź.
Czekaj, bo to dobra broń chyba. A może i nie. Granat, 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 uważaj. Dawaj, szybko, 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 szybko. A, z góry, z góry. Ja chyba to wygramy.
Round start.
LOL.
Wchodź, wejdź w moje miny. Nobie. Nie, nie. Dobra, chodź, lecimy tam jeszcze raz.
Czekaj, ja idę tutaj jeszcze.
Najkrótszą drogą tam lecimy. Najkrótszą i najniebezpieczniejszą. Gdzie ty?
Miny podkładam. Już tam schodzę.
No chodź.
<laughs> Michał, no.
Topiłeś się? Jak ja ciebie...
O, ktoś dostał prębana.
Co?
Ktoś prębana dostał.
Kto? Kto?
Nie wiem. Ale ktoś dostał.
A nie, oni ludzie tylko tak piszą.
Mm.
Znowu padłeś?
No.
Ej, dobra, czekamy na spawnie.
Już mam piętnaście deadów, fajnie, nie?
Chodź, chodź. A ja mam szesnaście, wahaha.
O, stary. E, LOL!
Rep. Co?
Killłem go!
<laughs>
cztery kile.
osiem kili.
Co? Jaka?
osiem kili, siedemnaście deadów.
cztery kile i siedemnaście deadów.
Dobra, ej, czekam na spawnie, jestem za tobą.
E, LOL, ktoś tu w powietrzu wisi na ścianie, zobacz.
<laughs> Lol. Pewną góry padł. Ej, chodź na górę. Szybko, ja już lecę, ja już biegnę. Dobra, padłem.
Ja też.
<coughs>
Ha, niebezpieczne to, naprawdę. No tak.
Tam gdzieś się niebezpiecznie
Headshota dał, dałem mu!
Dziewiąty kill.
Kurde!
Wygraliśmy!
Jest! Michał Żółwik!
Monitor.
A tutaj. Samą górę strzeliłem.
A gdzie ty? Tam, tam gdzie jest dwanaście? To ja obok ciebie.
Nie wiem. <laughs>
Jest tak...
Nie.
Jest jakiś mecz?
Dobra.
Postać sport.
Co to jest?
Nie, to jest do ulepszania takie coś. Łe, czemu expa nie dostałem?
Czekaj, gdzie jestem? Też nic nie dostałem.
Ja mam coś w boksach.
Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
LOL!
Wygraliśmy.
Skąd to dostałem?
Hmm?
Bonus, który jest warty... Czekaj. O kurde. Ten, czyli dwadzieścia złotych.
Wow.
Ej, dobra.
Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wygraliśmy, chociaż bardzo lamiliśmy. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piszcie komentarze, jeśli chcecie być w tej serii ze mną, może z Mordesem. No nie.
No.
No więc do zobaczenia i cześć.
Siema.